Słuchajcie, co ja wyprawiałem jeszcze po ciągłym braniu speeda, jak już przeszedłem na te tańsze dragi, bo nie miałem pieniędzy. W tamtym okresie zaczęły mi się mieszać dwa światy. Ten z trzeźwości, w którym byłem normalny, funkcjonowałem, coś załatwiałem, z tym narkomańskim. I wyglądało to tak, że na przykład wstawałem w nocy, albo też mało bardzo spałem, kąpałem się normalnie, goliłem, czyste ubranie, dwie ścieżki, jakiś browar i wychodziłem sobie na zewnątrz studia. Pomyślałem, że mam coś do załatwienia. Mieszało mi się. <laughs> I nagle w tym czystym ubraniu, wykąpany, nafutrowany, idę sobie i zastanawiam się, co ja miałem zrobić, albo do kogo miałem iść, albo co miałem załatwić. Okazuje się, że nic nie miałem załatwić, bo nikt mnie, że tak powiem, nie był ze mną umówiony. Aż któregoś dnia taki mój przyjaciel serdeczny z tej ulicy, normalny chłopak, trzeźwy, prowadził zakład z tłumikami, mówi, co tam, Wojtek, u ciebie? Błądzisz, widzę, że nie masz gdzie iść. Ja mówię, nie, no nie wiem, co miałem załatwić, wiesz. No tak się to miesza, tak ryje łeb, te speedy, że człowiekowi się te dwa światy mieszają. Dlatego we wczorajszej rolce mi ktoś tam napisał komentarz, że nic nie powiedziałem wreszcie, jak tą rodzinę ratować, czy można uratować po odstawieniu. Otóż to nie była rolka wczoraj dla ćpunów czy dla alkoholików, którzy chcą wychodzić, tylko dla tych rodzin, którzy są współuzależnieni, a są trzeźwi. To jest bardzo istotne, jak wielki stopień empatii i wiedzy trzeba mieć, żeby pomóc osobie uzależnionej w rodzinie. I to nie chodzi o taką pomoc, żeby mu pomagać, się cackać z nim, czy dawać mu pieniądze, czy nocleg, tylko najlepiej jest skorzystać z terapii rodzinnej, bo terapeuci rodzinni, poszukajcie sobie, wiedzą. Ja mam taką panią, zapytam ją, czy mogę ją polecać, to wam powiem, jak to wykonać. I to jest potężna praca dla rodzin głównie, ponieważ osoba uzależniona jest nerwowa, neurotycznie się zachowuje, roszczeniowa, ma różne takie wygłupy, wybryki, bo cały czas organizm jej walczy, żeby ćpała. Także tak jak mnie się mieszały te dwa światy, świat trzeźwości ze światem narkomańskim. Niby chciałem coś załatwić, ale nie wiedziałem co. Aż po jakimś czasie nagle się <laughs> zorientowałem, chociaż też tego do siebie nie dopuszczałem, że ludzie, których znałem, tak powoli jak gdyby nie mieli flow ze mną, mówiąc delikatnie. No tak wygląda ta różnica, tak to ryje łeb. Także uważam, że społeczeństwo otumanione w ogóle wódką czy dragami jest bardzo łatwe do manipulacji. Uważajcie na to. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i walczcie, bo się da. Nie ma rzeczy niemożliwych, tylko trudne. Pamiętajcie.